W Poznaniu.pl. Poznań w minutę.
Na czwartkowym meczu Lecha na pewno pojawi się 2000 kibiców gości. Jak podaje jednak szwedzka strona, do Poznania przyjedzie nawet dodatkowe 4000 fanów. Na terenie MTP w hali numer 5 powstanie Meeting Point, gdzie będą mogli spotkać się fani sztokholmskiej drużyny. Niewykluczone, że ci kibice, którzy nie będą mieli biletów na mecz, w tej strefie obejrzą spotkanie. Zarząd Dróg Miejskich planuje ogromne zmiany w systemie parkowania w Poznaniu. Strefa płatnego parkowania zostanie powiększona o część sołacza. W przyszłości kontrolę parkowania będzie przeprowadzał samochód z kamerą. Poznańska Szkoła Specjalna, licząca jedynie 30 uczniów, zebrała ponad 91 tysięcy kilogramów elektroodpadów i otrzymała 912 sadzonek drzew. Dzięki niej Poznań stał się polską stolicą recyklingu. 29-letni Wielkopolanin regularnie dokonywał kradzieży ekogroszku, a towar przewoził swoim prywatnym autem Fiatem Seicento. Łącznie ukradł aż 26 ton węgla.